Jest w sumie siedemdziesięciu siedmiu zawodników startuje, z tym, że jest sześć drużyn samorządowych i piętnaście drużyn policji dwuosobowych i jedna drużyna strażaków. I, i jest sześć osób z takaty. Świerzawa, z Góra, z, z, jeżeli chodzi o policjantów, to Świerzawa, Góra, Ząbkowice, Jelenia Góra, Zgorzelec, Kłodzko i to wszystko.
A samorządowcy?
Sa- samorządowcy to jest tak: Starostwo Kamienna Góra, Gmina Kamienna Góra, Gmina Wojcieszów, Gmina Osiecznica,
Z Lubawki
Gmina Lubawka, Starostwo Jelenia Góra.
Po pierwszej turze jakie mamy wyniki?
Po pierwszej turze prowadzi zawodnik ze Starostwa Kamiennej Góry, Szewczyk Tomasz. Złapał szczupaka, pięćdziesiąt siedem centymetrów o wadze tysiąc sto dwadzieścia pięć gram. Na zawodach możemy łapać szczupaka, sandacza, yy, okonia, yy, pstrąga, yy, pstrąga tęczowego, yy, bolenia, te, te ryby mniej więcej, te, które są ryby drapieżne.
Czy pamięta pan pierwsze zawody, jakie pan przeprowadził tutaj? Myślę o Bukówce.
Przeprowadziłem pierwsze zawody w dwa tysiące drugim. Nie byłem na pierwszych, bo to organizowała koło, koło Lubawka, ale na, od drugich zawodów pamiętam jedne zawody tylko, tak gdzieś w dwa tysiące ósmym roku, wtedy było ponad stu zawodników, ale tutaj przynosili komplety szczupaków. No, w pierwszej i w drugiej turze. Żeśmy, pojemniki mieli takie trzy po chle, do chleba, to, to się te ryby po, pier-, po jednej turze nie, nie, nie mieściły i się odwoziło do domu pomocy społecznej.
W tym roku będzie tak podobnie?
Nie, no bo po pierwszej turze, no nie wiem ile te, tych, tych, tych ryb jest tutaj, no ze, ze trzydzieści, ze trzydzieści sztuk.
Dzisiejsza impreza pokazała, że pomysł z przeniesienia Bukówki, łowienia na Bukówce na miesiąc wrzesień okazał się trafny. Wczorajsze sprzątanie również pokazało, że zasadnym jest sprzątać po okresie letnim. Ja rozumiem, że mogą to być kontrowersje na temat sprzątania przez dzieci, ale to jest przede wszystkim nauka dla młodych, że należy po sobie posprzątać, co my dorośli zostawiamy właśnie po bytnościach nad tego typu akwenami wodnymi.
To co, panie sędzio, niedługo będziemy kończyć tą drugą turę.
Tak, jeszcze dwie minutki i będę, będzie sygnał na zakończenie drugiej tury i zawodów całych. No, czas kończyć. Koniec zawodów!
Pokaż, Pokaż tutaj.
Dziękuję.
Jest Jaś, Jaś.
Mamy czarnego konia.
No jeszcze będzie mierzyć. Tam proszę, tutaj do mierzenia.
To jest
sześćdziesiąt, równe. sześćdziesiąt.
No mówiłem.
No jeden nawet doszedł.
Mówiłem.
To jest...
Wystarczy pójdzie.
Brawo. Słuchaj, mamy najmniej.
Zaczniemy od punktacji branżowych. Tu mamy kolegę z Takaty, który będzie mnie wspierał zaraz przy wręczaniu nagród. I mamy zastępcę komendanta wojewódzkiego policji. Dzień dobry, panie komendancie.
Odstawię tam całkiem, bo on tak stoi.
Zacznę od trzeciego miejsca w klasyfikacji o Puchar Przechodni dyrektora zakładu Takata Parts Polska Krzeszów. Trzecie miejsce Ireneusz Nackowski. Mamy również puchar.
sto pięć punktów.
sto pięć punktów.
Podnieś, podnieś, podnieś.
Ale wiesz, że trzeba go wódką napełnić.
Wodą ze zbiornika.
Jedziemy do Ptaszkowa.
Drugie miejsce. Punktował tylko w jednej turze. sto sześćdziesiąt punktów. Marcin Gałka.
Brawo!
Gratulujemy. No i zwycięzca tej klasyfikacji punktował w obu turach. trzysta pięć punktów. W pierwszej turze dwieście piętnaście, w drugiej dziewięćdziesiąt. Mariusz Mucha.
Brawo!
Największy puchar. Gratulujemy.
Mariusz, tutaj podaj.
Puchar przechodni dla ciebie.
Podnieś, podnieś, tutaj się.
Nagroda rzeczowa, nie wiem, w Trzebnicy przyszywają ręce, to może trzecią.
Drużynowo w klasyfikacji policji. Pan komendant będzie wręczał puchary, mam nadzieję.
Jak najbardziej. Z wielką przyjemnością.
Za zdobycie trzeciego miejsca w szóstych Dolnośląskich Mistrzostwach Policji w wędkarstwie spinningowym o Puchar Komendanta Wojewódzkiego Policji we Wrocławiu. Komenda Powiatowa Policji w Kłodzku.
Ja bym o wręczenie pucharu poprosił prezesa Policyjnego Stowarzyszenia Wędkarskiego Andrzeja Marciniaka, ponieważ oni ten puchar ufundowali.
Uprzejmie zapraszamy pana prezesa.
Andrzejku, wreszcie wręczyliśmy puchar.
Drugi pan komendant i trzeci ja. Tak.
Trzecie miejsce.
Gratuluję.
sto siedemdziesiąt punktów.
Poczekajcie, to jeszcze nie wszystko.
To jeszcze nie koniec. Piękne medale z rybami.
Jeszcze raz. Gratuluję. Teraz proszę bardzo, sesja zdjęciowa.
Tak jest, zapraszamy, odsuwamy się, stańcie przyjaciele.
Do grona jak, naj, jak najbardziej.
Panie komendancie.
Tak, tak,
Ja wyjdę z kadru.
O. Ślicznie.
Bardzo.
Jeśli dobrze pamiętam, ci, którzy zdobyli dziś drugie miejsce, kiedyś na którymś z, z mistrzostw policji jeden z zawodników zaczepił sam siebie za głowę.
Zdarza się.
Drugie miejsce w szóstych Dolnośląskich Mistrzostwach Policji w wędkarstwie spinningowym o Puchar Komendanta Wojewódzkiego Policji we Wrocławiu, Komenda Powiatowa Policji w Zgorzelcu. Brawo! dwieście czterdzieści pięć punktów.
Tak, to jest ten wobler, który... O, wbity.
Wobler. Tu w głowę.
Czyli dobrze pamiętałem.
Cieszę się, kurde.
Doktor Wyrzykowski uratował.
Proszę bardzo.
dwieście czterdzieści punktów to jest dużo.
Nie jednego.
Której?
I to nie jednego.
I do zdjęcia.
I do zdjęcia, panowie.
No. Albo nie łapać okonia, albo wyrzucić żonę z domu.
Nie. Okej.
Pierwsze miejsce i Puchar Komendanta Wojewódzkiego Policji we Wrocławiu. Z Straży Pożarnej w Kamiennej Górze.
Ale też brawo!
Tak jest. Rozpędziłem się z tą policją.
To też funkcjonariusze.
pięćset trzydzieści.
Słuchajcie, pierwszy raz wystartowali i od razu zdobyli puchar.
Co będzie dalej?
Gratuluję.
To dla was nagroda.
No i do kadry narodowej.
Tak jest.
P S P jest wpisane prawidłowo, to ja cię rozpędziłem.
Chodź.
No, pokazać też dyplomy, puchary.
Tak podobno trzeba napełnić i wypić.
Zajmiemy się.
W klasyfikacji indywidualnej
Tak, tak. Komendant.
za zdobycie trzeciego miejsca mamy dyplom i nagrody dla Tomasza Konieczko.
Nie, no proszę cię. No nie mam już miejsca na nagrody.
Owocne i średnio sprawiedliwe.
Drugie miejsce indywidualnie Bogdan Frączak.
Boguś, wszystkiego najlepszego. Dzięki. Dyplom.
Nie.
Tak jest.
I najlepszy indywidualnie. W szóstych Dolnośląskich Mistrzostwach Policji w wędkarstwie spinningowym Mieczysław Figura.
Straż pożarna. Gratuluję. Pierwszy raz cieszę się.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz wystartowali.
Długo trzeba było czekać na zadowolenie komendanta.
No wreszcie mogę pierwszy raz zadowolony.
Daleko od nas mieszkają. Zdobyli puchar już nie raz. Nasi przyjaciele z gminy Osiecznica, nad Kwisą, daleko. Gratuluję serdecznie.
Jak mają wiedzieć, jak byli na ryby? To nie ma grzybów, bo przyjechali na ryby.
No, zapytacie później w kuluarach, można ich również przeku... Na, namawiać.
Znajdziesz coś, no.
Miejsce drugie. Starostwo Powiatowe w Kamiennej Górze. Kto odbiera? Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
I miejsce pierwsze i puchar przechodni, który wręczy pani starosta. To jest nowy puchar, bo poprzedni został, nie? Został, tak? Został. <laughs> Także kto trzy razy wygra, ma go na zawsze. Oblepionego później tymi tabliczkami. Kto...
Więcej oblepione to.
To wybierzemy. Rozumiem, przyjedziecie powalczyć.
Przygotowujecie się?
To oni zabrali.
Ja wiem. Wiem, że oni zabrali.
Osiecznica.
Trzeba postument większy zrobić.
To można dorobić w trakcie, jak będzie mało miejsca.
Tabliczek wejdzie, zawsze.
Gmina Lubawka.
O!
Cała drużyna, panowie!
Gdzie drużyna?
Gdzie drużyna?
Drużyna do zdjęcia!
Drużyna!
No.
Jesteśmy!
Cześć.
Trzymać puchar.
Z panią starostą. Weźcie panią starostę w środek, przy pucharze, żeby wyglądała porządnie. Szóste miejsce. I nagroda. Podbierak gumowany, nie nasionka. Krzysztof Kohut. Gdzie jest?
Brawo!
sześćset czterdzieści pięć punktów, więc w punktach nie najgorzej. Gratuluję. Proszę bardzo.
Krzysiu.
Pani starosta dyplom. Proszę Państwa, zwyczajem na naszych zawodach jest to, że pierwsza nagroda jest bardzo cenna, kolejne nagrody są mniej wartościowe. To po to, że mistrz bierze prawie wszystko. Tak jest, w zeszłym roku był ponton, wcześniej równie cenne nagrody. W tym roku jest to echosonda za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus uchwyt do czujnika zaburtowego po to, żeby można było sobie to, to echo na łodzi używać. A zwycięzcą w dwunastych Międzynarodowych Zawodach Wędkarskich Zielony Szczupak Bukówki jest Krzysztof Kopeć. trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt punktów. Krzychu, niech ci służy. Polskiego Związku Wędkarskiego w Lubawce. Ma jeszcze wolne ręce.
Krzysiu.
Prosimy cię do zdjęcia. Podziękuj wszystkim. Pokaż się nam. Proszę Państwa, dziękuję wszystkim serdecznie. Zapraszamy za rok. Jeszcze można oczywiście tu zostać. Kto ma ochotę się bawić, kto ma ochotę połowić ryby, bo może będą brały. Zawody Zielony Szczupak Bukówki w dwa tysiące dwunastym roku uznajemy za zakończone.
Policję zapraszam do zielonego namiotu.
Dziękujemy bardzo.